Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie widać. Jak widzicie, dzisiaj bardzo dużo nowych reakcji na kanale się pojawiło. Możecie nadrobić sobie zapisy, ale zanim to, to na żywo jeszcze sprawdzimy sobie jeden numer teraz. Będzie to Haja, czyli Floral Bugs, Opał, Jaśmin. Bardzo dziękuję Emoji za wsparcie. Rzadko wpadam, ale niedługo wielkie wydarzenie, a nic nie tanieje, trzeba wesprzeć finansowo. Wielkie dzięki, jak najbardziej Emoji, bardzo doceniam każde wsparcie. Tak, wielkie wydarzenie się zbliża. Działamy tutaj, no i stąd też tyle pracy, także widzicie, ja bardzo dużo obecnie pracuję, żeby to wszystko, żeby to wszystko spiąć i każde wasze wsparcie, każda aktywność, każda łapa w górę nawet pomaga w tym, żeby po prostu większą satysfakcję z tego czuć, bo tempo pracy jest takie, jakiego jeszcze nigdy nie było, a już zbliżam się do trzydziestki, więc powiem wam, że naprawdę no miałem okazję ciężko pracować, ale teraz jest hardcore, największy. Siemanko Kondzik, siemanko Kacper, jeden z moich ulubionych numerów z tego albumu, miło, że dostał klip, też myślę, że tutaj będzie ciekawie, ja jeszcze nie słyszałem Jaśminu, nie badałem całego materiału właśnie pod szyldem Haja nagranego. No i tutaj też zmieniliśmy na początku godzinę, ale to tylko wynikało z takich bardzo nieważnych czynników, więc Kondzik, myślę, że tutaj... Dobra, widzicie, że coś się wbija, ale to nie do nas, więc nieważne. Okej, dobra, no i co mogę wam powiedzieć jeszcze? Pamiętajcie jeszcze z takich ważnych rzeczy. Konkurs jest na Instagramie rapnau kropka p l na płytę Guziora Pleśń i na płytę Okiego Produkt cztery siedem, więc wpadajcie tam, obadajcie to sobie. Myślę, że dość łatwo zgarnąć te materiały. Polecam serdecznie. Wrzućcie też łapę w górę, żeby było nas tutaj więcej. No i oczywiście pamiętajcie, że na kanale, jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, znajdziecie reakcję na pozostałe single, a przynajmniej większość singli właśnie z projektu Haja. Jak najbardziej doszedł donate, bo się nie wstrzeliłem, emoji doszedł, bardzo dziękuję, przeczytałem go na żywo. Mogę go w sumie puścić nawet jeszcze raz, gdybyś chciał, bo zawsze staram się tak zrobić, żeby właśnie każdy był widoczny. Także wielkie dzięki i teraz właśnie go tutaj puszczamy. Także wielka piona, wielkie dzięki, bardzo to doceniam. I co? I tyle jeśli chodzi o to. Pamiętajcie też, że możecie przez Patronite rzucać takie wsparcie i wtedy na przykład pojawiacie się na planszy takiej rozpoczynającej każdy, każdy live i zamykającej każdy live. Wtedy wasz pseudonim się pojawia, że wspieracie kanał Rapnau. Myślę, że to też jest fajna opcja, a za wyższe progi mamy wlepy i, i płytki, więc myślę, że też spoko. Cały materiał jest obecnie w moim top trzy tego roku, aczkolwiek widziałem sporo mieszanych opinii. No, u mnie gdzieś tam w top trzy by się nie zmieścił pewnie, choć nie słuchałem całości, oceniam tylko i wyłącznie po singlach, ale nadal no solidny to jest materiał. Badamy, Jaśmin, odpalamy to.
A póki co sto procent reakcji tutaj na dobry, jeśli chodzi o waszą ankietę na czacie. Okej.
Ej. Wiesz, mieliśmy rację. Każdy nasz ruch rozpływa się gdzieś po czasie. Nie, jeszcze raz, stary, okej? Wiesz, mieliśmy rację. Każdy nasz ruch zostawia ślady jak marker. Lubię jak chłodnymi dłońmi oplatasz palce jak kastet. Wiesz, mieliśmy rację. Wszystkie wybory już dawno spisane na planszę. Nie jestem podatny na cały syf koło, a cały syf koło jest podatny. Przez to robię kafle, to jedyna stała. Jakbym remontował kilka łazienek naraz. A nie chcę mieć kilku łazienek naraz, tylko tą jedną. Dobrze cię poznać i wiedzieć, że w tym połączeniu każdy odnajdzie dla siebie skrawek. Wybacz, sam ostatnio się nie poznaję. Jeśli nie odbieram, pewnie się udaje. Wiesz gdzie? Nie każą mi dawać wiary, bo jej nie oddaję. Przeżywamy chwilę albo o tym robię kawałek. A w sumie to jeden chuj, to graj do każdej chwili adlib. Nie potrzebuję pustych słów, a potrzebny dotyk jak z tantry. Teraz wiem, że każdy nasz ruch to czystej energii teatrzyk. Zostawiłaś u mnie swój mood, a unosi mnie jak na tafli. Mm-hmm. I pachnie jak jaśmin. Mm-hmm. Pachnie jak jaśmin. Mm-hmm. W naszej wyobraźni. Mm-hmm. Ciągle pachnie jak jaśmin.
Okej, dobra, tutaj sobie zostawimy Florala Bugsa na moment. Ale zwrota Opała jest tak najbardziej solidna, ale nie taka, która by mnie jakoś mega porwała. Po prostu wszystko jest tu okej. Mam wrażenie, że rzeczywiście czegoś jeszcze brakuje Opałowi, żeby on się przebił na taki poziom, gdzie naprawdę jego zwroty będą urzekać zdecydowanie więcej osób i będzie to robiło taki efekt po prostu wow, że to jest sto procent potencjału. Póki co tego nie ma. Moim zdaniem Kondziks, no ja bym tutaj na pewno wrzucił oprócz płyty Szpaka, wrzucił płytę Piotra Kartmana póki co i jako trzecie nie wiem, co bym wrzucił póki co, ale jeszcze dużo albumów przed nami. Oki ma kilka dobrych numerów i kilka takich, które nie siadły totalnie, to inny wątek jak najbardziej. Ja bym chyba wrzucił jednak produkt cztery siedem tam. Fajny opał, odeszłem od niego mocno, jak skończył się horrorcore, bo mi się to wydawało zbyt radiowe, ale tutaj nawet fajnie. Jak najbardziej, widać, że opał się stara gdzieś ten styl trochę zmienić, albo przynajmniej być trochę bardziej uniwersalnym. W ogóle sorki emoji za nieogarnięcie płci, teraz już wszystko jest ogarnięte. E, Michał Kamiński, postaram się chociaż jedną z tych płyt ogarnąć. Pewnie sprawdzimy White'a dzisiaj i sprawdzimy go po dwudziestej trzydzieści, także bądźcie po dwudziestej trzydzieści. E, a no, Piotrek na czwórkę tutaj by wleciał, no też jest to jakaś taktyka, jak najbardziej. Czerń, bardzo ciężki, mroczny album. Okej, no dobra. Badamy w takim razie dalej, co się tutaj wydarzy. No Czerń, mocny album, tak, ale podobał mi się zdecydowanie. A tutaj póki co badamy kolejną zwrotę, będzie to tym razem Floral Bugs, badamy.
Jaśmin.
Wiesz, mieliśmy rację. Każde uderzenie zostawia nam blizny, a te gorsze rany. Wiesz, mieliśmy rację, obciu. Przyszli, pisali, nagrali, rok rozjebany. I wciąż robię koło za kołem, a nigdy nie znałem się dobrze na autach. Wiem tyle mniej więcej, że obecnie mnie wozi Dacia, a niedługo zmienię ją Maybach. Za to znam się na samplach, na dobrych markach i na jej oczach i wargach. I na tych typach, którzy są wokoło, a to takie typy, co nadają się do Ozarka. I znamy się też na zegarkach. Nie chcę patrzeć na cyferblat Zenita, jeśli nie odliczam mi kiedy z nią randka. Tak właśnie zmienia mnie magia. Tak właśnie mówi Michaja. Jak balans bieli i ciała do ciała, to pliki w kieszeni i pliki z nagrania. Wydaję te drugie, by pierwsze wydawać. Te pierwsze to spokój i stabilizacja, te drugie to pasja i realizacja. Drugie dają pierwsze, pierwsze dają drugie. To nie korporacja, a kooperacja.
Pachnie jak jaśmin, mm, pachnie jak jaśmin, mm, w naszej wyobraźni, mm, ciągle pachnie jak jaśmin, mm, i pachnie jak jaśmin, mm, pachnie jak jaśmin, mm, w naszej wyobraźni, mm, ciągle pachnie jak jaśmin, mm, i pachnie jak jaśmin, mm, pachnie jak jaśmin, mm, w naszej wyobraźni, mm, ciągle pachnie jak jaśmin.
Okej, jest to dość lekkie jak na Haję ogólnie. Niektórych raperów nie mogę słuchać, bo nie pasuje mi ich głos. Bugs mi strasznie, ma strasznie przyjemny ton. No tutaj fajnie się pokazał Bugs, jak najbardziej. Emoji, bardzo dobry album. Oskar też propsuje, tutaj Kondziks tak samo. E, zgadza się z tymi tezami, które przed chwilą wyczytaliśmy. Generalnie mocne produkcje, to też prawda. E, I no tak, właśnie producenta do spropsowania jak najbardziej. Myślę, że możemy tutaj zaliczyć, załączyć. E, no zobaczymy, co tutaj się będzie działo jeszcze. Propsujecie połączenia, ok, jak najbardziej. Mm. Mi ten numer siada, natomiast nie jest to numer, który bym jakoś umieścił, nie wiem, w top dziesięć na przykład, jeśli jest naprawdę bardzo dobrze oceniany, tutaj większość głosów jednak, że rzeczywiście jest dobry, to ja bym gdzieś się zastanawiał, czy to jest taki numer, który naprawdę gdzieś w topce topek mógłby być umieszczony. Natomiast to solidną pracę wykonują zarówno Opał, jak i Floral Bugs i trzymam kciuki za nich dalej. Po prostu osobiście jakoś, nie wiem, może po prostu w pewnym momencie mi nie siadł ten numer aż tak mocno jak wam. Może za drugim, trzecim odsłuchem trochę bardziej mi siądzie.
Album jest właśnie bardzo zróżnicowany, jak najbardziej, to też, to też już mogliśmy gdzieś się przekonać po tych singlach, które sprawdzaliśmy na kanale i no nie jestem do końca przekonany, czy mi osobiście to siada, że jest aż tak bardzo zróżnicowany, natomiast na pewno pod względem singli można trafić do wielu różnych typów słuchaczy i, i, i pokazać się bardzo wszechstronnie. Jeśli chodzi o taki warsztat, to to jest na pewno bardzo spoko, spoko zabieg. Dużo eksperymentów to też, no i to trzeba spropsować, no bo jednak gdzieś tam robienie, nie wiem, dwunastu, piętnastu takich samych numerów niczego nie wnosi. A tutaj refren jest leciutki, tak jak napisał Kondziks, wszystko siada. Okej, no dobra, no myślę, że tutaj ta wasza opinia, że numer jest dobry w siedemdziesięciu pięciu procentach i dwadzieścia pięć procent, że jest średnio, ona jakoś właśnie wypełnia te proporcje, e, gdzieś między średnia, dobry, raczej dobry właśnie ten numer e, mógłby tak zostać zakwalifikowany. Siada. Takiego opała czy Bugsa jeszcze nie było, jak najbardziej, więc no jestem ciekawy, jakie będą ich kolejne ruchy muzyczne. Jeśli jesteście tego ciekawi, to na pewno będziemy sprawdzać na kanale. Natomiast z mojej strony to by było tyle. Jeśli podoba wam się ta reakcja, zostawcie suba, dzwoneczek i wpadajcie na kolejne reakcje. My robimy przerwę i widzimy się około dwudziestej trzydzieści, także do zobaczenia wtedy. Sprawdzimy sobie wtedy na pewno ten dodatek do płyty White'a dwa jeden jeden pięć i sprawdzimy sobie jeszcze z dwa trzy single, które też chcieliście, żeby się tutaj pojawiły. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i widzimy się o dwudziestej trzydzieści.